Dobra, dzień sobota, czwarty. Czwarty dzień. Wstałam o 14:30. Zabrali mi śniadanie. Co nie jest w sumie dziwne, bo o 8:30 było śniadanie, więc pewnie pomyśleli, że już zjadłam. Ale mam obiad. Nie jest łatwo. Nie jest łatwo. Mamy plus, bo dostałam taki makaron i on jest do zjedzenia. Nie wiem, ile tu może być kalorii, ale mam nadzieję, że dużo, bo normalnie umrę tutaj po tych 2 tygodniach. Mam też banana, którego też zjem. I tu jest teraz najgorsza część. Widzicie to? To jest ryba. Dzień dobry, dzisiaj mamy piękny dzień. Czy nie, no za oknem jest brzydko, ale bardzo się cieszę, bo wstałam o 7:30 w końcu. Więc jestem zadowolona, no bo wczoraj spałam do 14:30. Czekam sobie teraz na śniadanko, po śniadanku sobie poćwiczę. Fajnie. Znowu mam komara w pokoju. Tym razem ten komar mnie pogryzł. Najgorsze jest to, że nie mogę go znaleźć. Ale myślę, że się znajdzie. Przez cały dzień go na pewno znajdę. Jak one tu wlatują? No nie wiem. Przyszedł czas na śniadanko. A na śniadanko mamy jajo. Jajo sobie może nawet zjem. Jest coś takiego, nie wiem co to jest. Warzywka i jakieś chyba też warzywka. Dobra, nie ma co gadać. No ja już to powąchałam i to jest chyba tak jak myślałam. To jest to ryżowe gówno. Ryżowe gówno. Mamy coś takiego. Pachnie jak mięso, ale totalnie nie wygląda jak mięso. O Jezu. Dobra. Czemu to jest takie twarde? Dobra, chyba zostało mi jajo. Mamy godzinę 10 i czas na kolejny trening pośladków. Tym razem wezmę sobie gumę medium. Oj tak. O cię, panie!
Okay.
Okej. Co mi typ zrobił? O mój Boże, w życiu nie miałam takiego testu zrobionego. Dzień dobry, wstałam. Zabrali mi znowu śniadanie, a podobno było dobre i znowu nie mam co jeść. Ale napisała do mnie bookerka Amanda, ja ją uwielbiam. Napisała do mnie, czy nie chce, żeby mi coś zamówiła do pokoju, do jedzenia. No, a że ja się wstydzę, to powiedziała mi, że nie, spoko, jakoś przeżyję. No i w sumie to chciałabym. Czemu taka jestem?
Tak z rana.
Okej.
Blanka, kocham cię. Blanka wie, że jestem p***. I zobaczcie. Mam co jeść, mam co jeść. Dawno się nie odzywałam. Jest poniedziałek. W niedzielę wychodzimy. Co przez ten cały czas robiłam? Dziergałam, co mogłam robić? Ponieważ jesteśmy na kwarantannie, to też mamy spartańskie warunki. A co to oznacza? Oznacza to, że został mi baniak wody. I ten baniak wody, 5-litrowy, niecałe 5 litrów, musi mi starczyć do niedzieli. I co zrobiła Oliwia? Oliwia 200 IQ podzieliła sobie tą wodę. Długopisem sobie zrobiłam przedziałki, ile mogę wypić dziennie wody. Jakoś przetrwamy. Trzymajcie kciuki. Ucie panie. Krew mi pobierają. Moja krew nie leci. Ale jaja.
不出来，
No krew mi słabo leci.
我不够，那
Boże, jak mi to już boli. Już mi ręka cała zdrętwiała. A ta moja krew nie leci.
不出来，
O Boże, pomocy.
出来。
Chciałam się Wam czymś pochwalić, jako że dzisiaj mijają 2 tygodnie, odkąd rozpoczęłam swoją kwarantannę i jutro wychodzę na wolność, to pewnie zastanawiacie się, co robiłam przez te 2 tygodnie. Już Wam pokazuję. Zrobiłam na przykład taką bluzeczkę. Proszę bardzo, piękna bluzeczka. Zrobiłam ją oczywiście na drutach. Piękna, piękna bluzeczka. Do tego mamy również opaseczkę, prawda? Do kompletu. O. Hop, hop. Piękna opaseczka. I jesteśmy prawie gotowi, żeby wyjść na miasto. No ale czegoś nam brakuje, prawda? Torebeczki. Zrobiłam również torebeczkę. Torebeczkę mamy. Idziemy na plażyczkę, na zakupki. Ale zrobiło się chłodno, prawda? No prawda. Więc co ubierzemy? Ubierzemy komin. I to niezwykły komin. Proszę Państwa, komin na 2 owinięcia. Oliwia jak dzierga, to dzierga. Ale oprócz tego, przecież taka opaska nam nie pasuje. Dlatego mamy również szarą opaseczkę. Proszę bardzo, szara opaseczka, idealna, kryje nam uszka. Może być też idealna, kiedy chcemy pójść spać i umyć sobie buźkę, nałożyć kremik. Bardzo dziękuję za uwagę.